Witajcie, moi głodni wiedzy przyjaciele. Dziś zajmiemy się tematem Biblioteki Aleksandryjskiej. Na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału. Zaczynamy! Biblioteka Aleksandryjska została założona w mieście Aleksandria, które było jednym z głównych centrów intelektualnych starożytnego świata. Miasto to zostało założone przez Aleksandra Wielkiego w 331 roku przed naszą erą. Po jego śmierci w 323 roku przed naszą erą władza nad miastem przypadła jednemu z jego generałów, Ptolemeuszowi i Soterowi, który zapoczątkował dynastię Ptolemeuszów rządzącą Egiptem. Cele i funkcje. Biblioteka Aleksandryjska miała na celu zgromadzenie wszystkich dostępnych dzieł literackich i naukowych z całego świata, aby stać się centralnym punktem edukacyjnym i badawczym. Była częścią większego kompleksu naukowego, zwanego Muzeum Aleksandryjskim, Museion, które pełniło funkcję instytutu badawczego oraz miejsca spotkań intelektualistów. Kolekcje. Biblioteka mogła posiadać nawet do 700 tysięcy zwojów, w tym oryginały i kopie dzieł z różnych dziedzin. Literatura, dzieła Homera, tragedie Sofoklesa, komedie Arystofanesa.
Filozofia, pisma Platona, Arystotelesa, Sokratesa. Nauka i matematyka, prace Euklidesa, Archimedesa, Eratostenesa. Medicina, traktaty Hipokratesa, Galena. Astronomia i geografia, prace Hipparchosa, Ptolemeusa.
Organizacja i zarządzanie. Biblioteka była zarządzana przez wykwalifikowanych bibliotekarzy, z których najbardziej znanym był Eratostenes z Cyrenii. Eratostenes, matematyka, geograf, wynalazca, który jako pierwszy obliczył obwód Ziemi z zaskakującą dokładnością. Kallimach z Kairini, poeta, bibliotekarz, twórca pierwszego katalogu bibliotecznego, który podzielił dzieła na różne kategorie tematyczne. Metody pozyskiwania zwojów. Ptolemeusze stosowali różnorodne metody, aby pozyskać jak najwięcej tekstów. Kupno i kopiowanie. Wysyłanie emisariuszy do różnych miast w celu zakupu oryginalnych manuskryptów. Rekwizycje. Przeszukiwanie statków handlowych przybywających do portów w Aleksandrii i kopiowanie znalezionych zwojów. Wymiany i darowizny. Nawiązywanie kontaktów z innymi władcami i uczonymi w celu wymiany tekstów. Naukowe osiągnięcia. Biblioteka Aleksandryjska była centrum wielu odkryć naukowych i intelektualnych.
Oto niektóre z nich. Eratostenes. Opracowanie siatki geograficznej, wprowadzenie pojęcia szerokości i długości geograficznej. Archimedes. Prace nad mechaniką i hydrostatyką, odkrycie zasady wyporu. Euklides i elementy, które stały się podstawą nauki o geometrii. Hipparchos. Rozwinięcie teorii ruchu planetarnego, stworzenie katalogu gwiazd. Herofilos i Erasistratos. Pionierskie prace z zakresu anatomii i fizjologii. Zniszczenie biblioteki. Upadek Biblioteki Aleksandryjskiej jest przedmiotem wielu spekulacji i teorii, ale kilka wydarzeń jest szczególnie często wymienianych. Pożar za czasów Juliusza Cezara, 48 przed naszą erą emotikon smutek, podczas wojny domowej między Cezarem a Ptolemeuszem XIII, część miasta spłonęła, a ogień mógł zniszczyć część biblioteki. Dekret Teofila z Aleksandrii, 391 N emotikon smutek, w wyniku napięć między pogaństwem a chrześcijaństwem, Teofil, patriarcha Aleksandrii, mógł zniszczyć pozostałości biblioteki w ramach czystek antypogańskich. Najazdy Arabów, 642 N emotikon smutek po zdobyciu Aleksandrii przez Arabów, według niektórych relacji, kalif Omar miał nakazać spalenie zwojów, uznając je za niepotrzebne, jeśli zawierały treści sprzeczne z Koranem. Dziedzictwo. Mimo zniszczenia, dziedzictwo Biblioteki Aleksandryjskiej przetrwało w pamięci i inspiracji dla kolejnych pokoleń. W 2002 roku otwarto nowoczesną Bibliotekę Aleksandrinę, której celem jest kontynuowanie tradycji gromadzenia i udostępniania wiedzy z całego świata. Nowa biblioteka mieści miliony książek, archiwów i zbiorów multimedialnych, a także służy jako centrum kulturalne i edukacyjne. Znaczenie dla współczesności. Biblioteka Aleksandryjska pozostaje symbolem dążenia do zgłębiania wiedzy, współpracy międzynarodowej i intelektualnego rozwoju. Jest przypomnieniem o znaczeniu bibliotek i instytucji edukacyjnych w budowaniu mostów między kulturami i rozwijaniu nauki. Dziedzictwo Biblioteki Aleksandryjskiej jest odczuwalne do dziś, inspirując do dalszego poszukiwania wiedzy i prawdy. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia.